Tak. Dzień dobry Państwu. Witamy na 38. konkursie ofert organizowanym przez Fundację Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, czyli na bardzo ważnym momencie, kiedy kupujemy sprzęt za pieniądze z ostatniego 20. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Miło nam, że mówimy o tym 12 listopada w poniedziałek, czyli mówimy o tym, co działo się niemal rok temu, kiedy kilkanaście, a może kilkadziesiąt milionów Polaków było razem z nami, czyli czuło, że to, co robimy, jest niezwykle potrzebne w przyjaźni, w spokoju, w takiej radości, która nas już czeka za kilkadziesiąt dni, kiedy spotkamy się 13 stycznia 2013 roku na kolejnym finale. Bardzo dziękujemy wszystkim tym, którzy grali dla nas nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Zebraliśmy wtedy 50 milionów 638 801 zł 30 groszy. Teraz te pieniądze wydajemy. Pierwszy zakup pomp insulinowych dla kobiet, które są w ciąży, są chore na cukrzycę, już się odbył. Kupiliśmy 456 pomp insulinowych. Jest to kolejny nasz program medyczny, ogólnonarodowy program, który fundacja prowadzi z ogromnym powodzeniem. Okazuje się, że w Polsce jesteśmy w stanie, jako organizacja pozarządowa, nie tylko my, inne też to robią, ale jesteśmy w stanie logicznie prowadzić programy medyczne, które obejmują całą populację, a więc czy to są wszystkie dzieci, czy to są wszystkie kobiety. W tym przypadku mówimy o kobietach chorych na cukrzycę, kiedy planują ciążę, kiedy są w ciąży i kiedy wychowują dziecko. 456 najnowocześniejszych pomp, które także powodują, że zbieramy wszelkiego rodzaju dane naukowe. Te dane będziemy później publikowali w naszych książkach, o których jeszcze będę mówił. Dzisiaj 38. konkurs ofert, nie zamówienia publiczne. Powtarzamy to bardzo często, że stworzyliśmy nasz system zakupu urządzeń medycznych, czy w ogóle urządzeń i jest on bardzo dobry. Sprawdza się przez tyle lat, różni się od zamówień publicznych, które są korupcjogenne, są złe, a często są po prostu idiotyczne i powodują, że takie punkty jak cena grają główną rolę i w ten sposób później mamy na przykład kłopot z dokończeniem odcinka autostrady, która nie może być tak tania. Dzisiaj chcemy kupić 272 urządzenia dla 155 oddziałów w całej Polsce. A więc są to oddziały głównie intensywnej terapii noworodka trzeciego i drugiego stopnia. A więc kiedy zbieramy pieniądze podczas zimowej niedzieli, wtedy musimy mieć świadomość, że ten sprzęt trafi do oddziałów szpitalnych w całej Polsce. Tym razem kupujemy sprzęt z najwyższej półki. Wartość tego sprzętu To 32,5 miliona złotych. Otworzyliśmy koperty 2 godziny temu. Od razu mówimy, nie mamy tylu pieniędzy. To nie ma nawet szansy, żebyśmy mieli tyle pieniędzy na zakup tych urządzeń. Ale tradycją naszych zakupów jest to, że bardzo mocno się targujemy, ale także z pomocą naszych ekspertów, którzy pomagają nam, abyśmy podjęli najlepsze decyzje, sprzęt ten kupujemy z dobrymi upustami, a więc przymierzamy się realnie do tego zakupu sprzętów i myślę, że bardzo dobrze, że tak się stało, że po raz kolejny naszymi sposobami ten sprzęt kupujemy, a więc jesteśmy spokojni co do wyniku całego spotkania. Między innymi kupujemy inkubatory hybrydowe, to jest absolutna nowość, 40 sztuk, no takiego zakupu, to są zakupy już europejskie, to jest naprawdę bardzo duży zakup najnowocześniejszych inkubatorów, małego szpitala, który ratuje dziecko, które jest zagrożone, któremu trzeba natychmiast jak najlepiej pomóc. Kupujemy inkubatory zamknięte do opieki intensywnej. Kupujemy także inkubatory, to jest bezprecedensowy zakup, przynajmniej chcemy kupić, do badań noworodków w aparatach rezonansu magnetycznego. Takie rezonansy magnetyczne także kupowała orkiestra dla finału onkologicznego. Kupujemy respiratory, kupujemy aparaty Infant Flow, a więc jesteśmy najlepsi na świecie, jeżeli chodzi o taką metodę leczenia bezdechu u noworodka. Kupujemy kardiomonitory, monitory, oksymetry, ale także ultrasonografy. A więc te wszystkie urządzenia, które Państwo widzicie, to są urządzenia, które przyjechały wraz z firmami, będą nam oferowane, a my będziemy zastanawiali się, które urządzenie jest najlepsze. Nie chodzi tutaj o najniższą cenę, chociaż też ona gra bardzo dużą rolę, ale głównie chodzi o standardy technologiczne, techniczne. Ja przypominam, 21 finał przed nami, czyli urządzenia, które kupowaliśmy zwłaszcza 19 lat temu, po pierwszym finale, po drugim finale, kiedy to był finał noworodkowy, te inkubatory nadal pracują, proszę Państwa. Możemy je zmienić, bo są już nowsze, są lepsze, ale okazuje się, że tamte inkubatory, które kupowaliśmy 19 lat temu, nadal służą w szpitalach. To także oznacza, że... Czy jest lekarz na sali? Jest lekarz na sali. Lekarz właśnie przyjechał, powodowany swoją obowiązkowością, <laughs> przyjechał Piotr do nas, ale zaraz się zwolnimy już po otworzeniu wszystkich kopert. Proszę Państwa, to pokazuje, że kupujemy sprzęt bardzo dobry. Sprzęt, który bardzo długo pracuje, sprzęt, o który szpitale bardzo dbają. Ten sprzęt, który teraz kupujemy, to sprzęt, który jest z najwyższej półki, to są najnowocześniejsze rozwiązania technologiczne. Nie liczy się rok budowy urządzenia, liczy się rok technologii. I nadal w tym pozostajemy bardzo wierni, bardzo się cieszymy, że możemy dzięki temu wspomagać Polską Służbę Zdrowia i tą służbę zdrowia, którą się zajmujemy od 20 lat niezmiennie. 21 finał, jak Państwo wiecie, podzielony w połowie. W połowie jest niemowlakom, małym dzieciom, a w połowie seniorom. Pierwszy raz fundacja podjęła się takiego tematu, aby także zbierać pieniądze na godne leczenie seniorów. Godne leczenie. Myślę, że zwrócimy uwagę na niepokojące standardy i stan rzeczy. Myślę, że będzie to pretekstem, aby Polacy podyskutowali sobie, co z nami będzie, bo tak samo tyczy się to każdego z nas, bez względu na to, ile lat mamy dzisiaj. Ale jeżeli dzisiaj o tym nie będziemy mówili, nie będziemy o to dbali, to przyszłość może być dosyć upiorna dla nas wszystkich. Warto o tym mówić i między innymi 21. finał, taki zupełnie inny, takiego jeszcze nie było, ale już wzbudził ogromne zainteresowanie odbiorców. Ludzie są zdziwieni, ale bardzo zadowoleni, że będziemy o tym mówili. Także 21. finał będzie jeszcze tematem naszej konferencji osobno. Ja tylko chciałem Państwu też zwrócić uwagę i szybko powiedzieć, że naszymi ekspertami od lat są lekarze, z którymi współpracujemy, z którymi tworzymy nasze programy medyczne. Obok mnie siedzący skład naszej fundacji, oprócz mojej żony, która nad tymi sprawami pochyla się w fundacji, to mam tutaj dwóch kardiochirurgów dziecięcych z Centrum Zdrowia Dziecka i wspierających nas tutaj na co dzień, pan profesor Bogdan Maruszewski, pan profesor Piotr Burczyński, na co dzień w tym, co fundacja robi. Ale pozwólcie Państwo, że tylko szybko przedstawię. Pani profesor Ewa Helwig, Warszawa, czyli krajowy konsultant w dziedzinie neonatologii, a więc osoba, która wszystko na ten temat wie. Pani doktor Ewa Choma, Rzeszów. Od wielu lat już pracujemy razem ze sobą i od wielu lat kupując sprzęt radzimy się całej tej wiedzy, która jest na co dzień używana. Pani profesor Monika Bekiesińska-Figatowska, radiolog. To jest ta wiedza, która nam jest potrzebna, aby kupić najlepsze urządzenia. Pan profesor Janusz Świetliński, Ruda Śląska, czyli cały program Infant Flow, wspomagania bezdechu u noworodków, czego dowodem później, wynikiem są takie książki. To są książki, które są uznane jako podręczniki dla studentów. To jest nasza biblioteka. Pierwsza książka to są urazy kostne. To są grube, przepastne książki. Proszę Państwa, pierwsze zdanie jest dla mnie niezrozumiałe, czyli oznacza to, że tak jak z charakterem pisma u lekarzy, tylko oni wiedzą, co tutaj w środku jest. Ale to są bardzo ważne podręczniki powstałe dzięki Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Kolejny podręcznik, trzeci tom, powstanie w przyszłym roku będzie dotyczył leczenia pompami insulinowymi kobiet ciężarnych chorych na cukrzycę. Pan profesor Ryszard Lauterbach, Kraków, czyli absolutne mistrzostwo, jeżeli chodzi o używanie tych właśnie urządzeń. Zresztą oddział nosi imię Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, tak jak oddział w Warszawie na ulicy Żelaznej, gdzie przyszło na świat i moja córka, i moja wnuczka, dwie wnuczki, tak? Dwie wnuczki. Także to jest, też się bardzo chwali. I tutaj jest Ewa, Maja.
Ewa na Inflanckiej, nie.
Ewa na Inflanckiej, ale to Ola.
Ola.
Nie.
Ola, Maja i Zuzia.
Najważniejsze, że były czasy, że na żelazną, żeby się dostać do żony, trzeba było przejść przez osobę, która rządziła szpitalem, czyli salową. Teraz się to już zmieniło, <laughs> do której przyjmuję.
Tak było, Jola.
Tak było, ale to było dawno temu. Dzisiaj już jest zupełnie inaczej. Oddział też nosi imię Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pan profesor Andrzej Piotrowski, Łódź. Od wielu już lat jesteśmy razem ze sobą. Ja wyczytuję ekspertów, jeżeli państwo macie ochotę jeszcze z nimi porozmawiać. Pan doktor Witold Błaż, Rzeszów. Pierwszy raz jesteśmy chyba ze sobą. Spotkaliśmy się i pan doktor Wojciech Walas, Opole, neonatolog, anestezjolog, a więc znamy się właśnie z takich spotkań. To są ludzie, którzy i zawiadują polską neonatologią, wiedzą o niej wszystko, ale to, że to są ludzie, którzy praktycznie, proszę Państwa, dotykają tych wszystkich problemów. W związku z tym, kiedy rozmawiamy o sprzęcie, mówimy o rzeczach praktycznych, jak ten sprzęt się sprawdza na co dzień w polskich szpitalach, kiedy jest przesuwany, kiedy musi jeździć, kiedy coś upadnie, kiedy na końcu potrzebne są części zużywalne, ile one kosztują i jakie rabaty możemy otrzymać, aby to dobrze funkcjonowało. Na koniec chciałbym Państwu też powiedzieć, że nadal prowadzimy nasze programy, ogólnonarodowe programy medyczne, czyli program wczesnej diagnostyki onkologicznej, 80 ultrasonografów zakupionych 3 lata temu powoduje i ma spowodować, że dziecko bardzo szybko wraz z rodzicami albo rodzice wraz z dzieckiem taką diagnostykę mogą otrzymać, aby wcześniej diagnozować, że dziecko jest chore. Program powszechnych przesiewowych badań słuchu noworodków, absolutne mistrzostwo świata, a więc 98% dzieci jest objętych takimi badaniami wczesnymi. Z tego później wynikają wszelkie pozytywne sytuacje, a więc wczesne leczenie, wczesne aparatowanie dziecka, implantowanie, a na końcu dziecko normalnie funkcjonuje, a więc jest wraz z społecznością taką swoją dziecięcą, normalnie żyje w szkołach, nie trzeba osobno dla tego dziecka budować jego zaplecza życiowego. Program leczenia i zapobiegania retinopatii wcześniaków. Proszę Państwa, jest to program, który kilka lat temu został przez fundację zakończony, nie w formie, że nie jest dalej prowadzony, tylko został stworzony niemal od zera. Dzisiaj 16 ośrodków, które leczą, no mówiąc najprościej, wzrok wcześniaka, przywracają ten wzrok do normalnego widzenia i tutaj osiągnęliśmy ogromny sukces. Dzisiaj tylko ten program monitorujemy. Jeszcze kilkanaście lat temu dzieci traciły wzrok, ponieważ był tylko jeden ośrodek w Warszawie. Dzisiaj jest ich 16 i w ten sposób możemy sprostać całemu jakby zapotrzebowaniu na takie zabiegi. Ogólnopolski program leczenia pompami insulinowymi dzieci z cukrzycą. No, uzupełniamy to, co robi państwo. Państwo ten program przejęło.
Zdarza się, że kilkadziesiąt dzieci w ciągu roku nie jest zakwalifikowanych z różnych powodów do otrzymania pompy. My to jakby uzupełniamy. Kiedyś prowadziliśmy ten program w 100%, dzisiaj jakby uzupełniamy to, co gdzieś tam wyjdzie obok. Program leczenia osobistymi pompami insulinowymi kobiet ciężarnych z cukrzycą, o tym już mówiłem. I jeszcze jeden program, z którego jesteśmy też bardzo, bardzo dumni. Program nauki pierwszej pomocy w szkołach. Nie dalej jak 3 tygodnie spotkaliśmy się z panią minister oświaty, panią Szumilas, która pozwoliła nam, aby wszystkie dzieci w szkołach podstawowych, jest ich 14,5 tysiąca, blisko 13,5 tysiąca szkół przeszło nasze szkolenia, otrzymując sprzęt i przeszkoliliśmy dzięki temu 1,5 miliona dzieci, dzięki nauczycielom. Może to nie będzie aż tak widać, ale takie certyfikaty, tu jest taki znaczek hologramowy, certyfikat, który otrzymuje nauczyciel, który utrzymuje szkoła, że uczy takiego przedmiotu. Taki znaczek hologramowy będziemy wlepiali do świadectw już od przyszłego roku. 300 tysięcy dzieci otrzyma taki znaczek, a to oznacza, że znają zasady pierwszej pomocy, z czym cały czas jest dosyć trudno, jeżeli chodzi o dorosłych, no to cały czas nie mamy ujednoliconego systemu. My stworzyliśmy ujednolicony system dla dzieci, czyli łańcuch przeżycia, czyli najważniejsza rzecz, umieć zadzwonić po pomoc, umieć spowodować, aby zająć się osobą poszkodowaną, pozycja boczna ustalona i resuscytacja. Zasady znamy, z pomocą dziecka dorosły wykona to bardzo dobrze. Coraz więcej się o tym mówi. Cieszymy się, że za pieniądze społeczne mogliśmy w pełni, ale to dosłownie w pełni, objąć taką nauką wszystkie dzieci w Polsce. Ten program nie kosztuje dużo. Z tych pieniędzy, które zbieramy, spokojnie to robimy, co oznacza, że Polacy posiadają umiejętności robienia różnych rzeczy, tylko na różnych szczeblach albo się to psuje, albo się dokłada do tego niepotrzebne komplikacje, albo na końcu robi się to po prostu źle. To nie jest tak, że mamy to w genach. No my jesteśmy dowodem na to, że można zrobić z pomocą lekarzy, personelu medycznego, instruktorów medycznych, nauczycieli, można zrobić coś bardzo, bardzo dobrze, za co z tego miejsca dziękuję także wszystkim internautom. Oprócz tego, że mamy dziennikarzy, to także dzisiejsza transmisja na YouTubie idzie na żywo. I kończąc już, zanim oddam jeszcze głos naszym ekspertom, żeby podsumowali dzisiejsze zakupy, do 23 listopada przyjmujemy zgłoszenia na sztaby, moi drodzy.
Ja jestem gotowa, tylko chyba Jasiek musi się zgłosić.
Już Jasiek się też niech zgłosi i może wtedy otrzymać zgodę na sztab, tylko musi wypełnić wszystko w internecie, ponieważ robimy to internetowo.
A mnie słychać? Was słychać, a nie.
Internetowo, już nie listownie, żeby zaoszczędzić pieniądze.
Nie, ja będę miała gościa.
Na dzień dzisiejszy ponad 500 sztabów już jest, 450 czeka w kolejce, musimy po prostu to zweryfikować. Tak samo za granica, tak samo imprezy zamknięte. W zeszłym roku było 1700. 13 stycznia Już na pewno będzie Telewizja Polska, drugi program. Liczymy, że tak samo TVN się do nas przyłączy jak co roku. Wspaniale to wygląda. Jeżeli też zdołamy namówić Polsat, to byłaby to coś, o co nam bardzo chodzi, czyli taki świąteczny, piękny, cudowny dzień. Wnuczkowie i wnuczęta, wnuczkowie i seniorzy. To jest temat naszej zbiórki 13 stycznia. Jeżeli teraz mogę panią profesor Helwig poprosić o dwa zdania, krajowy konsultant do spraw neonatologii, no to tak ku pokrzepieniu serc bardziej, żeby się państwo także zrozumieli, że te zakupy nikomu nie reagujemy na żaden alarm. Nie reagujemy na zakupy, które są tu i nagle, bo coś się wali, coś się pali. Nigdy tego orkiestra nie robiła, robić nie będzie. Planujemy dobrze te zakupy i tak są zaplanowane zakupy w tym 38. ofercie konkursowym, konkursie ofert. No jakoś to powiedziałem. Proszę.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, neonatologia to taka specjalność medyczna, która zajmuje się dziećmi po ich urodzeniu, a w tej chwili zajmujemy się głównie tymi dziećmi, które rodzą się bardzo, bardzo przedwcześnie. Przeżywają one na całym świecie, ale także przeżywają w Polsce, na szczęście. I te dzieci, proszę Państwa, wymagają od nas nie tylko tego, żebyśmy uratowali ich życie, ale żebyśmy je ochronili przed powikłaniami, które jeśli się wydarzą, niestety mogą rzutować na całe ich życie, rzutować bardzo negatywnie. Nasze doświadczenie medyczne rośnie z roku na rok, ale ono jest bezradne, jeśli nie jest wsparte przez technikę medyczną. A technika medyczna, jak Państwo wiecie, także rośnie z roku na rok i my jej ogromnie potrzebujemy. Aparatura do diagnostyki tych właśnie stanów związanych z niedojrzałością narządową czy z wadami rozwojowymi jest ogromnie potrzebna i potrzebujemy jej zarówno do diagnostyki, jak i do leczenia. I stąd, proszę Państwa, to, co robi Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, jest dla nas bezcenne, bo niestety realne źródła finansowania aparatury, które pracuje w szpitalach najbardziej specjalistycznych, no są dosyć skąpe, nie wystarczają na te wszystkie potrzeby. I proszę Państwa, dzięki temu, że mamy takie źródło, zaprzyjaźnione źródło finansowania, możemy liczyć na to, że jednak nasi pacjenci, ci z najbardziej kruchym organizmem, mają te aparaty, które są najbardziej precyzyjne i które pozwolą nam rzeczywiście te dzieci uratować i uratować je dla dalszego rozwoju. Proszę Państwa, te dzieci, które rodzą się tak bardzo przedwcześnie, mają jednak w Polsce perspektywę Przeciętnie ponad 70 lat przeżycia. Więc walka o ich zdrowie u zarania jest tak ogromnie ważna, bo ona się przekłada na to, czy będziemy mieli członka tego społeczeństwa w pełni sprawnego. Także bardzo dziękuję Państwu za zainteresowanie, bardzo dziękuję Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, że z nami idzie przez te lata i że mamy szansę w dalszym ciągu ten nasz park nasz maszynowy uzupełniać.
Dziękuję bardzo. Dbajmy o noworodki. Kiedy 20 lat temu pierwszy finał był noworodkowy, bo pierwszy finał był dla kardiochirurgii dziecięcej, pierwszy był noworodkowy, możemy zaryzykować, że ktoś leżąc w inkubatorze dzisiaj ma 20 lat, komu uratowaliśmy życie. Jeżeli teraz wczoraj biegał po ulicy z flarą, to ja nie jestem z tego zachwycony. <laughs> Naprawdę tym nie jestem zachwycony. Chciałbym, ale miał siłę, czyli był <laughs> dobrze wyleczony. Ale chcielibyśmy bardzo, żeby także działało to edukacyjnie, żeby właśnie te dzieci, które ratujemy, także żyły w kraju, w którym ich przyszłość jest pisana no, pozytywnie. Ja chciałem <laughs> złotym piórem. Ja chciałem jeszcze się pochwalić. Połączone Kolegium Redakcyjne Miesięcznika Rynek Zdrowia i portalu rynekzdrowia.pl uznało jubileuszowy 20. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy za wydarzenie Rynku Zdrowia 2012. To taka nasza ostatnia nagroda, z której się bardzo cieszymy. Pierwsza nagroda to została namalowana, czyli gdzieś tam, a jest tam z tyłu. Czyli nie statuetka, nie kryształ, nie wazon tylko po prostu obraz namalowany przez artystę w złotych ramach. Z tego się też bardzo cieszymy, ale jak sami Państwo wiecie, to nie jest głównym motywem naszych działań. Naszym motywem jest istotnie dbanie o to, aby służba zdrowia była nowoczesna. Jeszcze raz mówię, nie łatamy, tylko żeby była nowoczesna i myślę, że 21. finał też potwierdzi to w przypadku dzieci, a w przypadku seniorów, no też niech mają tę nowoczesność obok siebie jak największą, bo o tym będziemy mówili w czasie finału, ale wydaje nam się, że jest to ogromny problem. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, to proszę bardzo. Jeżeli jakieś indywidualne, to też proszę bardzo. To dziękuję Państwo eksperci do pracy, a my jesteśmy do dyspozycji. Dziękuję bardzo. To jest mikrofon to się nagrywa. Dobrze. Małych dzieci i dla godnej opieki medycznej seniorów. To nasz temat. Po raz pierwszy połączyliśmy wiekowo dwie skrajności, a więc bardzo małe dzieci i bardzo dorosłych ludzi, bardzo już w podeszłym wieku. Ale warto to robić. Tak myślę, że istotnie nam się to wszystkim przyda, chociażby, żeby podyskutować o tym podczas finału.